Chodź, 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 chodź. Nagrasz mnie, byku. Nie. Słuchaj, masz, czekaj, zmieniam kamerkę. Tylko dobrze, musisz się starać, kurczę, błagam cię.
Ale co?
Masz, nagrywaj mnie. Chodź. O, działa!
Daj, ja coś napiszę, daj. Mogę? Mogę? Mordo.
Poczekaj, chcę się podpisać.
A mogę ja? Mogę ja?
Ja ładnie piszę. Ej, działa. Podpisuję się, ale poczekaj, mam różne kolory. Musi być kolorowo.
Tęczę, nie?
To, a nie, poczekaj, poczekaj. Różne kolory. Jak neonowy jakiś. Kurwa jebana. Nie no, żeby było widać, kurwa, no.
Daj, to daj, ja, ja pokażę.
Dawaj na różowo. O. Ej, nówki, co on?
Ferrari, kurwa.
Boxdel się wkurzy, a to niezmywalne jest.
To jest twoje auto, czy nie?
No oczywiście, kurwa, przecież jakby to nie było moje, to bym chyba sobie nie mógł na takie coś pozwolić, tak?
Ferrari, kurwa!
Nikt mi będzie mówił, że to nie jest moje auto, tak?
Ej, my dokończymy!
Ogólnie, mordo.
Dawaj, normalnie, możemy dokończyć?
Ja zaraz piszę zrobię. Ale ja mam to w pizdy.
Amadeusz, dasz mi sprayu?
Co? Masz, możesz coś smarować, tylko nie po szybach, bo żebyś mnie nie upierdolił, kurwa, szyb, dobra?
Dobra. Mordo, kurwa, do mnie.
Ej, możesz fiutka gdzieś ładnie narysować, na masz.
Amadi, Amadi, ja mogę tak samo się podpisać?
Możecie wszyscy, ale jest jedna zasada, nie malujemy po szybie, dobrze?
Ej, okej. Ej, weź nagraj. Ej, dobra, daj. Nagraj. Daj, daj, czekaj!
Czemu nie mam końcówki? Ej, nie mam końcówki. Nie po szybie, tylko błagam.
A to nie jest szyba, no co ty, no nie, nie, nie zrobiłabym po sobie.
Ej, wylałaś mi drinka.
Przepraszam cię najmocniej, mogę ci oddać.
Nie no, nie no.
Stary, do góry nogami trzymasz, do góry nogami trzymasz.
Aż kurwa.
Amadi!
No bo,
Nie.
Amadi!
co pan, przepuśćcie tutaj tego menela. Ej, kurwa, dlaczego nie mam końcówki?
No bo nie, weź.
Oddawaj, oddawać ten spray, kurwa.
Ja nie mam, Leci ma. I odwaliło. No tu jest, tu jest, masz.
Gdzie?
Boxdela mogę zwyzywać, czy nie?
Nie, nie, nie lub Boxdela lubimy. Boxdela...
Nie po szybie.
No ja wiem, że nie po siebie, już mówili.
O, działa!
Proszę. Czekaj, nagram cię.
Ja chcę fiuta narysować.
Nagram cię. Ej,
O Jezu, szefowa jest.
O chuj, przypał.
Ale przepraszam, bo po prostu postanowiłem z widzami, że udekorujemy to auto.
Dekoracja i chuj, pamiątkę będzie miał.
Poczekaj, bo ja muszę wejść jeszcze.
To jest akurat ładne.
Dałeś mi spray, zaraz cała to przemaluję, kurwa.
To jest akurat ładne, mordo. Trzymacie?
No. Ej, weź mi dajcie. O, działa.
Przyjściu.
Dekoracja. Tu pisiora trzeba.
Szybka dekoracja samochodu.
Ty to zmieniamy, zmieniamy barwy i chuj.
Oczywiście
Dawaj całego, kurwa.
I Kania, Kaniu z Ferrari, kurwa, furę fejmu.
Znaczy...
Jak coś to on już kolabo.
Ej, myśl, myśl, mi się wydaje, że... Jeszcze...
To, ale to słabo leci w ogóle, widzisz?
Nie, moje leci zajebiście.
Jeszcze nie patrz.
Ale ja chcę coś na... Ale nie ma sensu tak mazać, lepiej coś rysować.
No właśnie. No to wykorzystajmy to w jakiś ładny sposób.
Chuj. Mi się na razie podoba.
Czekaj, bo jeszcze tam mamy cały wóz do tego. Powiem ci, że...
Jeszcze jednego fiutka bym gdzieś narysował.
A tu na szybie. <laughs> Tam gdzie siedzi Wojtek.
Co? Chyba starczy dla mnie.
Czekaj.
Mi się podoba.
Teraz z drugiej strony?
Nie, już nie, już nie, już nie. Styknie. Voila.
Amadeusz, jakiś komentarz może?
No co mam powiedzieć? Ja mam prawo, mam prawo udekorować swoje auto tak, jak mi się podoba.
Siema Toro!